Dzień dobry, dzień dobry. Witam was serdecznie. <laughs> Witam, mam worek, nie mogę machać za bardzo. Witam i pozdrawiam was serdecznie. Ale chodź tutaj. Idziemy nad wodę się przejść, zobaczymy co tam nad wodę. Wam worek, pytak, a taki, wiecie, <laughs> nad jeziorkiem spacerek dzisiaj. Fajna pogoda, to tak możemy pochodzić. Tylko ja sobie tu zaparkowałem, widzicie? No i zobaczcie. Głupota ludzka. Nie wiem, co się w głowie nie mieści. Przyjedzie sobie tu, stanie samochodem i wywali takie świństwo. To jest chore, no nie? Ten człowiek jest chory. To jak to trzeba upaść, no nie nisko, żeby tak pomyśleć, żeby coś takiego zrobić. Strasznie. To jest dno już, całkowite dno. Jak to <laughs> dno i wodorost, tak powiem. No bo innego... No nic, ja to posprzątam, wiecie co? To do tego kosza to wsadzę. No bo to, no jak no? To jest chore, a tu jakieś w reklamówce jakieś śmieci. No. Tak ludzie mają właśnie. No ale trudno. Dobra, my pójdziemy nad wodę, ja to posprzątam, potem wam to pokażę, jak, jak przyjdziemy tu z powrotem, że już tego nie będzie. <laughs> Bo tego tu nie może być. Tam do tego pojemnika to wsadzę wszystko. Dobra, to uciekamy. To jesteśmy nad jeziorkiem. Cisza. Spokój. Wędkarz mówi, czy ja mogę panu dać moje <laughs> śmieci? Puszkę tam miał i coś tam. Mówię, dawaj pan, tam są takie, trzeba się nauczyć, bo tam są, mówię, kontenery na śmieci. Ale jak tu już jestem, to wezmę te śmieci. Jasne, że tak. No. Bo sto procent, żeby to <laughs> zostawił. A, a tak są u mnie. Nie ma dużo. Takie świeżyzny. Powiem wam, jestem zadowolony. Mhm. Dobra, nie będę wam pokazywał. No jest tam trochę, bo za duży worek jest i no folioki takie, wiecie. <laughs> Jak, <laughs> jak śmieci, no. <laughs> Śmieci jak śmieci, no. No ale jest ładnie, powiem wam. Spokój. Nic inno tutaj przebywać teraz nad wodą, pospacerować. O, to ja tu widzę. Taczkiem sobie to machniemy. Proszę. Ale rybek nie widać. Idziemy z brzegu tam zobaczyć, czy jakieś rybki będą, czy coś. O, pełne wody, ale to nic. Idziemy to jakoś do wora wsadzić. I lecimy tam, lecimy tam, tym brzegiem, przejdziemy się tam trochę. Pochodzimy, zobaczymy, jak to wygląda. A tak, spławiają się ryby, ale przy brzegu powinny się trzeć teraz, ale nie wiem.
Widziałem parę rybek. Już się powoli zbliżają do brzegu, ale szybko uciekają. Jeszcze są takie płochliwe. Jeszcze nie ten okres. Tylko muszę tu jakoś <laughs> wejść. Już sobie coś winko wy wypił. Proszę. I zostawił butelcynę. No, dobra, zaraz to włożę. Tak to niestety wygląda. Idziemy dalej. No i widzicie, już się zbiera. Potem jak wody nie będzie tak dużo, znowu jak przyjdę do tych trzcin, patrzcie, butelka, puszka, butelka, tam pływa butelka, tam puszka pływa, tam dalej butelka pływa. Tutaj znowu flamingu wyleżą. Dwie. No. Tak to właśnie wygląda. A było tak fajnie, czysto. Potem przez cały sezon jak narzucają tego do tych trzcin, to potem wiecie, ile tego trzeba wyciągać. Masakra. Ach. Ale się nachlipałeś wody zaś. Trochę śmieci jest. Nie za dużo. Z czego się bardzo cieszę. Aj, Ares. <laughs> Są tu jakieś mrówki? Nie ma. No to można usiąść sobie nad wodą na chwilę, tak? Odpocząć. Dopiero Ares tu wyszedł z wody. Chodź tu, Ares. Ares. Chodź tu do mnie, chodź. Chodź. Ares. Chodź. Co tam widzi? Coś mu się odbija z telefonu. No, ogon oczywiście do wody. Tak? Ogon do wody. Jest fajnie, czysto. Widzicie, tyle śmieciuchów. Nie za dużo. Ale jest super, jeszcze będziemy wracać. Bywaj, co ty. <laughs> Idź jeszcze do wody, idź. Potem na końcu pójdziemy jeszcze Ares do wody. Ares, przestań skakać już. <laughs> Gula to patrzcie. <laughs> Dobra. Idziemy dalej jeszcze. Pochodzimy troszeczkę. Fajnie jest, przyjemnie, powiem wam. Za ciepło trochę jest. Znaczy, ja się za ciepło ubrałem chyba. Chociaż nie jest tak źle. Musimy odwrócić. <laughs> No, mam tylko jedną koszulkę, to może się porozpinam. Dzisiaj ma być ładna pogoda. Fajny spacerek. Trochę śmieciuchów pozbieranych będzie. Myślałem, że jakieś będzie już tarło, jakieś rybki są, tylko trochę dalej od brzegu. Już się zbliżają powoli. My idziemy teraz do góry.
I tam tą drogą sobie przejdziemy w kierunku samochodu, bo jesteśmy dosyć daleko już. A jestem zadowolony, bo tych śmieciuchów nie ma. Chociaż te w tych krzakach, co tam były, to nie za bardzo tak. No znowu to zostanie na jesień. Jak spuszczą wodę, to będzie można to posprzątać. Dobra, lecimy dalej. No a dzisiaj taki po spokojności. Naprawdę po spokojności. Odcinek. Ech. No. No nie wiem, co mam powiedzieć, no. Jak Boga kocham, nie wiem, co mam powiedzieć. Przed chwilą mówiłem po spokojności. Zobaczcie, jestem w lesie. Tam jest woda. Wyjdziemy z powrotem. Teraz tu taką przez las ścieżką. Widzicie, tam. I tam sobie pójdziemy naokoło. No i zobaczcie, co tu jest. Puszki. Po wędkarzach, no. Pakowanie po robakach. Puszek takich po kukurydzach. To są polscy wędkarze właśnie. Wszystko tu powyrzucali. Baterie. Zobaczcie, widzicie? Bateria. To jest do jakichś tam czujników. Brań, puszki, zanęty, opakowania po zanętach. Tak to wygląda właśnie. Proszę, glizdy znowu, czy robale, to samo. No ale dziwi mnie to, wiecie, że wędkarze takie rzeczy robią. I nie mówcie mi, że to są pseudo-wędkarze, bo ja tego już nie mogę słuchać, bo tyle lat już to zbieram po nich i no to są pseudo-wędkarze robią, to nie są prawdziwi wędkarze. <laughs> Ja nie rozróżniam już po prostu, to są wędkarze. Ci, co płacą karty, w kołach są, to są właśnie oni. Wszyscy, którzy tu kurde siedzą na, nad tą wodą. A, a tak miało być fajnie dzisiaj. No nic, no pozbieramy to. Trudno. Ubieram rękawiczki, będzie szybciej. Ares też nie możesz na to patrzeć, no nie? No. Nie nauczę ich w życiu. No i zobaczcie. Całe wory. Już się bałem, że, że po prostu mi nie wejdzie.
O kurde, ciężki. Cały duży wór, patrzcie, ten ogromniasty. Ja już mówię, znalazłem reklamówkę. Bo ja mi nie wejdą śmieci, to do tej reklamówki, z tych śmieci oczywiście to bym wykorzystał. Ale wejdzie jakoś to na plecy, muszę wziąć i do pierwszego pojemnika zatachać. Także już, już tam nie pójdę, no. Pójdę z powrotem tu i z powrotem w kierunku samochodu. No nie mogłoby być tak tutaj? Ładnie, bez śmieci? O, jeszcze tu jest jakiś, jakiś foliok. <laughs> Tak właśnie jest, tak to, tak to właśnie. Hmm. Jeszcze tu jest, patrzcie. Tu i tu coś wyszło jeszcze. Dobra. Jeszcze to spakujemy. Folioki. No i no i uciekamy, no co. Co ja mogę więcej zrobić? No nic, no. Mogę narzekać, mogę przeklinać, no ale to nic nie da, naprawdę. <laughs> To nic nie pomoże. Nic, nic, nic mi nie pomoże, jak będę przeklinał, <laughs> narzekał. Muszę to wziąć na wór. Te przeklinanie to nie wezmą, nie weźmie mi nikt tego worka na, na, na plecy i, i, i ten. I zaniesie. No niestety, no będę musiał sam zanieść. Życie, no. Jak zwykle. Dobra. Jest już ładnie. Uprzątnięte. No. Znowu jakieś miejsce posprzątane, ale tego tu nie było przecież. Ja tu byłem, no nie, nie pamiętam, no może tędy nie szłem, ale na pewno <laughs> tu by było posprzątane, tylko że nie wiem kiedy. Ech, bo chodziłem, wiecie, tu tymi trasami, tu, tu przez wzdłuż, a tego widocznie jakieś świeże też są tutaj. Hm. Dobra. Lecimy, no, nie ma co gadać. Ja już jestem, <laughs> ja już jestem zadowolony, bo tu posprzątałem, ale jeszcze trzeba to donieść po prostu do tej beczki. No, no. Ale widzicie, no. A tak fajnie się zapowiadało, ja mówię, niemożliwe. Zapowiada się super spacerek, tak po spokojności prawdziwy. Mówię, tu sobie usiądę nad wodą, Ares się napije wody, po, pochodzi po wodzie. Taki fajny, delikatny. A wyszło jak zawsze. Hmm. Dobra. No, jeszcze kawałek mam do przejścia już. A, a już mnie ręka boli, powiem wam. A, bo to jest dosyć ciężkie. Ja to tak na ramię biorę. Widzicie? I tak sobie idę. No już przecież Mikołaja już dawno było.
Ja, to jest ten właśnie spacer. Tu mi, żeby mi się to nie roztegowało. Po spokojności, tak, w lesie. A miał być taki ładny spacerek. Ludzie sobie siedzą, siedzą nad wodą czystym, odpoczywają. Pikniki sobie robią, gryle. Ale no cóż. No, najważniejsze, że jest czysto tam. A są takie miejsca, widzicie, jak te. Jeszcze trzeba to pozbierać, wyrzucić. Jeszcze tych ludzi trzeba nauczyć, jeszcze edukować. Tam taka cała rodzinka tam siedziała. Jeden wędkarz. Cała rodzina chyba pokoleniowa, bo razem chyba z wnukami, z dziećmi. W ogóle fajnie, super, mi się podoba. Tylko, tylko ciekawe, tak stanąłem, bo mówię, odpocznę sobie, zobaczę, no nie. No, tak śmieci tam wiadomo, trochę jest, no. Jak to przy dzieciach, ale to myślę, że to posprzątają, co? Jak myślicie, posprzątają? Ja uważam, <laughs> nie wiem. Ja chciałbym, żeby to posprzątali. Ale powiem tak, raczej nie. Tam zostawią, oni sobie w czystym posiedzą, zostawią wszystko, cały brud śmieci i pójdą sobie. No. A dlaczego tak uważam? Bo tak obserwowałem z daleka i widzę po ich zachowaniu i widzę, jak te pety wyrzucają po prostu pod nogi do wody, byle gdzie. Palą i wyrzucają. I pod nogi i do wody. Nie mają jakiejś popielniczki, czy słoiczka, czy czegokolwiek, żeby to tam dać. No i tak, tak to tak wygląda. Tak to wygląda. Muszę to ściągnąć. O Jezu, jak mnie ta ręka już boli. Powiem wam tak, no jeść to strasznie boli. Ale dobra, już nie ględzę. Jeszcze troszkę mamy do pojemnika. Mm. No to jestem. No to wiecie, gdzie mają być świeci. O właśnie. Tu. <laughs> Ciach. No. No jestem zadowolony. Idziemy do autka, tam się będziemy żegnać. Bo już jesteśmy niedaleko. O, powiem wam, że trochę, trochę było. <laughs> ale, ale to nic. Najważniejsze, że jest posprzątane. No dobra. Już jakiś samochód stanął, także widzicie, już tego tu nie ma. Jakieś ziemniaki były. O, tam dałem to przecież tam. Bo to jest jakiś owoc. Dałem to przecież tutaj na bok. To zgnije, temu nic nie będzie. A chodź tu, Ares. A już mnie owinął znowu. A to dałem tu, widzicie.
Na bok, żeby tu nie zawalić tego pojemnika. Po prostu i jak przyjadą, to to wezmę na pewno. I zobaczcie, dźwigłem sobie buteleczkę. No tak, bo wiecie, ręce zajęte, to mówię, wezmę do, do chwytaka i poniosę ją chwilę, bo mam niedaleko do pojemnika. <laughs> No jak zacisłem, tak pękło. Ale nie martwcie się, bo ja mam od Bożenki jeszcze jeden piękny, piękny chwytak, nieużywany. <laughs> Także pozdrawiam Bożenko cię serdecznie, wiesz, o kogo chodzi. Bożenka Frontczak oczywiście. E, i, I będziemy używać tamtego. A ten, no trudno, no tu jakiś aluminium może do odzysku, reszta do plastiku. Hmm. No życie. Czasami tak, czasami tak się zdarzy. No tak jak ten kupiłem tak akurat. <laughs> Taki delikatny za bardzo, jak na, jak na mnie to za bardzo delikatny. A tamten myślę, że się sprawdzi, bo on jest, zobaczycie, jaka maszyna porządna. No to to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, jak się wam podobało. No i do następnego, papa.